Siema, jestem Biruteq, to kolejny odcinek na moim kanale, kolejny odcinek z serii Pierwsza Potęga. Pierwsza Potęga, w której no będziemy w tym odcinku kupować bramkarza. Nowego bramkarza, jeszcze nie wiem jakiego. Pisaliście sporo propozycji, ja oczywiście się do nich już ustosunkowałem, dodałem ich do listy życzeń, więc sobie to wszystko przeanalizujemy i wybierzemy najlepszą opcję. Ale zanim przejdziemy do zakupu bramkarza, no to musimy najpierw ich przeskautować. Ja już to zacząłem, będą gotowe te raporty za około 10 dni. Więc wtedy sobie to wszystko obczaimy. Natomiast mamy oczywiście oferty, mamy nieprzeczytane wiadomości, do tego też trzeba się ustosunkować. Mejtek chciałby grać więcej, ma rację generalnie. Greenwood zadowolony. Oferty jeszcze, mamy oferty za Ruliego. No ale no, o ile ta oferta z Chelsea jakby teraz przyszła, wziąłbym ją pod uwagę, ale no takie coś to wiecie, nie? No, Rulli raczej nie chciałby odchodzić do Gladbach, do Chelsea pewnie tak, więc jak nie przyjdzie jakaś topowa oferta, no to ja to będę odrzucać, bo Rulli jest solidnym graczem. Dobrze, gramy teraz z Rem, no i w tym meczu oczywiście musimy wyjść i wygrać, po prostu. Tutaj nie wiem, czemu to się wyświetla, skoro ja już to wszystko sprawdziłem i po prostu czekamy za odpowiedzią. Musimy wyjść i wygrać. I zrobimy to tym składem, słuchajcie, bez większej analizy. No i dokładnie, robimy to, co powiedziałem, Konate znowu wszedł, Konate znowu gola nie strzelił. Zawodzi mnie bardzo ten zawodnik, bardzo mnie zawodzi. Lille znowu remisuje, więc Lille myślę, że powoli, powoli wypisuje się z wyścigu o mistrza Francji. A my teraz będziemy grać z Rennes. Ej, bez kitu, my wygraliśmy w tym sezonie już Super Puchar Francji, więc świetnie. Natomiast tak, jeżeli chodzi o ligę, no to Lille myślę, że już całkowicie się wypisało z tego wyścigu o mistrza, bo już widzę, że powoli, powoli wysiadają. To jest niby tylko 6 punktów, ale te 6 punktów straty zrobili w ostatnich 5 meczach, także naprawdę to już powoli, powoli wysiada, więc myślę, że tutaj już pod koniec zostaniemy tylko my i PSG. Słuchajcie, jeżeli chodzi o tego Brasiera, to chyba już możemy porozmawiać. Tak jest, przyszła oferta z Atletico. No jak widzicie, to jest to, o czym mówiłem, nie da się sprawdzić w tym menu wartości zawodnika, co jest w ogóle kpiną. Taka jest prawda, to jest kpina. Nie mogę sprawdzić tutaj, ile jest wart. Wiem, że mogę wejść w skład i to sprawdzić, wiem. Ale serio muszę to robić? Jakby czemu to nie może być napisane tutaj? Oczywiście tutaj jest jego wartość, jak najbardziej. No ale i tak jestem z tego powodu niezadowolony. 56 milionów, co na to Atletico? 54, no to słuchajcie, 55, spotykamy się w połowie. Świetnie, świetnie. 20 milionów powyżej wartości za zawodnika, który, no wiecie, jest spoko. Jakby, ale przychodzi Atletico, czyli teoretycznie lepszy zespół. Dadzą mu na pewno więcej kasy, bo u nas zarabia 30 tysięcy.
Gra dobrze, ale nie tak dobrze jak Guahi. Dla mnie super deal. Jakby serio, dla mnie super deal. Musimy się zastanowić, co z Murillo. On nie gra, ale jakby mu nie przeszkadza ten brak gry, jak widzicie. Ile on by chciał zarabiać? 35 mu zaoferuje. Słuchajcie, on jest gotów przyjąć mniej kasy. Jakby no, deal idealny. Będzie zarabiać mniej, ale u nas zostanie. No mi się to podoba. Jakby gościu będzie zarabiać mniej, ale będzie u nas grać. Cudowna sprawa, słuchajcie. Jeżeli chodzi o zarobki, no to zdecydowanie za mało zarabia Greenwood. To są śmieszne pieniądze. Mu zostały 2 lata kontraktu, my musimy porozmawiać z nim teraz. Zarobiliśmy trochę kasy z Brasiera, a więc trzeba ją wydać na Masona. I oczywiście kluczowa rola. Jesteś kapitanem, pamiętaj. To już jest dla ciebie naprawdę, powinna być dla ciebie duża rzecz. 2 lata. 2 lata, Mason. Zgadza się. Cudownie. Brak klauzuli. I wiecie co? Ta pensja jest rozsądna. Natomiast ja jestem w stanie dać ci większy bonus za podpis kosztem mniejszej pensji i zmienić premię. Za 10 goli dostaniesz 900 tysięcy. Jak strzelisz jeszcze 10 goli w tym sezonie. Co na to Mason? Mason widzę, że mało ambitny, jeżeli chodzi o te gole, ale mi bardzo zależy, żebyś ty miał ten podpis związany z 10 bramkami i nawet możesz dostać 1 050 000. Co na to Mason? No, mu się to nie podoba, ewidentnie mu się to nie podoba, ale mi się to podoba. Mason, no jakby mi się to podoba. Tam dostaniesz więcej. Tutaj dostaniesz 1 100 000 nawet. 1 100 000, ale 10 goli. 5 bramek to jest, wiecie, rzut karny tu, tam. To co on ma na głowie w ogóle? Okej, usuwa całkowicie, no on mocno schodzi, ale bardzo chce mieć to 100 tysięcy, no to słuchaj. Ja nie chcę stówy z przodu. 99? 900 tysięcy? On bardzo chce te 105, a ja bardzo nie chcę, ja bardzo nie chcę. I tak widzę, że ta negocjacja idą w dobrą stronę, bo usunął bonusy tamte, tutaj mocno zszedł. No słuchaj, 99? No chyba musimy się zgodzić, co? Tu daj mniej i się zgadzamy. No słuchajcie, no nie chciałem tej stówy, ale to jest jeden zawodnik taki. To jest jeden taki zawodnik. No wygląda to trochę nienaturalnie, ale mamy Ligę Mistrzów. Kolejny sezon z rzędu. Wygrywamy Super Puchar. Walczymy o Mistrzostwo Francji, stać nas na większą pensję. Ten Konaty to jest żart, nie? To jest żart. Tyle gościu zarabia jak na, wiecie, za rezerwowego. Tak samo Wahi. Też musimy porozmawiać o kontrakcie, tylko pytanie, czy ja go nie wolę sprzedać i nie znaleźć bardziej bramkostrzelnego napastnika. Bo wiecie, dałoby się takiego znaleźć. No rozumiecie, dałoby się znaleźć. Jak najbardziej by się dało. Merlin też mógłby dostawać więcej kasy. O tym będziemy musieli pomyśleć. I w tym meczu w ogóle pucharowym zagra sobie Krupi. Natomiast zanim do tego meczu pucharowego przejdziemy, albo wiecie co, nie. Najpierw przejdźmy do meczu pucharowego, a potem sobie sprawdzimy bramkarzy.
Jonathan David przechodzi do Bolonii, a Rabiot dostaje ofertę z Realu Madryt. Ja tę ofertę odrzucam, bo ja chcę najpierw przekładać, po prostu, jakby wiecie, najpierw Brasier i jak zarobię za niego tyle kasy, to nie będę czuć, że musimy jeszcze Rabiota sprzedawać, jakby rozumiecie. Sprzedaję Brasiera i tyle wystarczy. Krupi coś tam pisał i pewnie, że chce zagrać, no i jak najbardziej Krupi dostanie szansę. Zagra też Carboni, zagra też Chavez, zagra też Jacobs, zagra sobie Murillo, zagra sobie nawet Mbemba z Meite. Rabiot sobie pójdzie na ławeczkę, zagra z Organę. No i słuchajcie, jesteśmy gotowi, nawet Soglo sobie wejdzie zamiast Saszy. No i mam nadzieję, że wygramy mimo wszystko tym rezerwowym składem. No i wygrywamy. Po dogrywce co prawda, ale Krupi strzela gola. Zorgane strzela dwa gole. Bardzo fajny mecz naszych zawodników mimo wszystko. No szkoda, że to dogrywka była, bo trochę bardziej się zmęczyli. Chociaż z drugiej strony przynajmniej Krupi se pograł więcej niż grałby normalnie. Dobrze, a teraz to, o czym mówiłem, czyli oczywiście przechodzimy do transferu. Do transferu bramkarza, ale najpierw wypuszczamy z klubu Brasiera. A więc świeżo kupiony, może nie świeżo, ale kupiony jakiś czas temu odchodzi do Atletico ze sporym profitem. Nie wiem, ile za niego daliśmy, pewnie z 20 parę, a zarabiamy 50 parę. Więc w tym okienku będzie się działo, moi drodzy. Nie spodziewałem się, że będzie aż tyle się działo, ale będzie się działo. Najpierw bramkarze. Jakie mamy opcje? Grabara, ok, ale za słaby. Lafont, z tego co kojarzę, też za słaby. Restes z drugiej strony, no nie wiem czy nie... Ale to jest Sevilla! Przecież on był w lepszym klubie jakimś. On zmienił klub jakoś niedawno, ale też z drugiej strony nie tak niedawno. Chociaż nie, on teraz zmienił klub. No i ej, kurcz, on teraz zmienił klub jakoś. Jakoś teraz zmienił klub, nie wiem kiedy. Ajajaj, to nie możemy tego... Nie możemy tego zrobić. W sensie on zmienił klub nie w zimą, tylko latem zmienił klub, więc on już pół roku jest w Sewilli. Natomiast... Ach, kurczę no. Nie wiem, czy nie poczekamy, co? Słuchajcie, jakbyśmy nie kupowali bramkarza teraz, tylko poczekali za Restesem i byśmy go kupili za pół roku. To byłaby świetna opcja, uważam. Bo Chevalier jest droższy, gra w Juve. Verbruggen to też nie jest głupia opcja. No ale Restes jest opcją idealną. Poczekajmy za Restesem. I tak zrobimy zakup, kupimy obrońcę. Będzie się działo, moi drodzy widzowie, ale jeżeli chodzi o Restesa, to ja go bardzo chcę, no tak bardzo, że lepiej poczekać po prostu. Jeżeli chodzi o obrońców, to Simakan niestety odszedł do United. I to sprawia, że nie będzie go... No nie da się go wyciągnąć z tego United. No nie da się, nie powinniśmy tego robić. Bade jest ciekawą opcją, gra w Tottenhamie, tylko musimy się dowiedzieć, czy on w tym Tottenhamie gra, czy tam sobie tylko siedzi. Więc to musimy sprawdzić. No między innymi po prostu patrząc na kadrę, to jest jedyna opcja.
Żeby to zrobić. A więc oczywiście Spurs. I jak wygląda kadra Tottenhamu? Mają oczywiście tego Badę. Jest gorszy Davis. Jest podobny Dragushin. Jest lepszy Romero. No i wychodzi na to, że Loic Bade jest tam raczej bardzo ważnym zawodnikiem, więc to niestety nie wchodzi w grę. No i to sprawia, że mamy lekki kłopot z obrońcami, bo nie mamy zbyt wielu obrońców na liście życzeń, którzy by mnie interesowali. Mamy ich za słabych raczej. Zobaczmy, kogo mamy tutaj na liście. Mohamed Salisu, sprawdźmy sobie, jak wygląda. Ci panowie wyglądają raczej za słabo. Nie wiem jak ten pan. Natomiast ci raczej za słabo wyglądają. Zobaczmy dalej. Hiszpania, Wesley Fofana. Dodajmy go do listy życzeń, żeby nam nie uciekł, bo w tej FIFA zawodnicy lubią uciekać, niestety. Patrzymy dalej, jest Premier League oczywiście. Axel Disasi też sobie dodamy, Francuz oczywiście, więc pasowałby nawet. No i tutaj raczej odpadają ci zawodnicy. Marquinhos w Liverpoolu, no ale no to jest były zawodnik PSG, to nie wchodzi w grę w ogóle, w ogóle to nie pasuje. Strahinja Pavlović w Milanie, myślę, że warto sobie go obczaić. Tutaj nikt ciekawy, chyba. No i jeszcze zostały Włochy, może tutaj ktoś, może we Włoszech. Meyer jakiś młody, myślę, że warto sobie go sprawdzić, ale my szukamy zawodnika na tu i teraz. Sezonowo mieliśmy w poprzedniej FIFA w sumie, nie? Pamiętam go, ale on jest trochę słabszy chyba. No dobra, no bez strzału w ogóle widzę. Todibo, o, Todibo by nie był głupią opcją. Takiego zawodnika można sprawdzić. A mnie interesuje, jak wygląda Leny Yoro i gdzie gra. Gdzie gra i jak wygląda Leny Yoro. Celta Vigo! To nieźle się podziało. A jak wygląda na przykład kto? Hato. A on jest lewym obrońcą teraz. Aha, i w Lipsku no, w sumie pasowałby taki transfer, ale lewy obrońca to nie. Bez kitu, bo on tak bardziej na lewą przeszedł jakiś czas temu, no faktycznie. Zapomniałem o tym. No ale dobra, przynajmniej mamy już wyciągnięte wnioski na temat oczywiście transferu bramkarza. Czyli chcemy Restesa, bo on odszedł do Sewilli, więc on w tym Interze musiał nie wypalić, czyli jednak Sommer musiał grać. Czyli jednak bardziej Sommer grał niż oczywiście ten Restes. Także dla nas jest dobra informacja. Bo my go odbudujemy na spokojnie, z tej Sewilli go wyciągniemy, ale za pół roku, moi drodzy, w następnym sezonie. Tutaj zagra Kamara, jak widzicie, to mi się wydaje, że będzie bardziej pasować, będzie lepiej po prostu wyjdzie niż tam jakbyśmy Mbembę wstawili na przykład. No i w tym meczu z Brest 5-2. No w obronie widać były lekkie problemy, ale w ataku nie było żadnych problemów. 4 strzały, 4 strzały, 2 gole, my 5 strzałów, 5 goli, no ciekawe statystyki, nie? Takie rzeczy jakby się w ogóle nie zdarzają w piłce nożnej, ale to jest FIFA.
Więc no niestety, gramy z Milanem, który ma pierwsze miejsce w tabeli w Lidze Mistrzów. To mnie zdziwiło. Jeżeli ten mecz wygramy, to teoretycznie będzie szansa, żeby wskoczyć do top 8. W sensie już nawet po tej kolejce, ale raczej nie. No ale jakbyśmy wygrali dwa mecze z Milanem i z Celticiem, no to na 90% będziemy w top 8, tak szybko myśląc. Więc tak, Ramsdale w ogóle zmienił klub, ale my chcemy Restesa. To już jest zarządzone. To już jest zarządzone. Beraldo przechodzi do Udinese. Ciekawy ruch, jak najbardziej. Dobrze, Liga Mistrzów z Milanem. No i tutaj ponownie musi zagrać Kamara. A tutaj oczywiście wejdzie Zorgane. Greenwood lekko zmęczony, ale bardzo lekko. I to samo Łahi. Jakby dadzą radę na spokojnie, to w ogóle nie jest problem. Więc na wyjeździe z Milanem, słuchajcie, bardzo ważny mecz. Bardzo bym chciał tutaj wygrać. No i sprawdźmy to. Mamy zwycięstwo Krupi Junior z golem! Nie no, gość jest niesamowity, nie? Wszedł Konate, wszedł Krupi, ale to Krupi strzela gola. Konate jak zwykle wchodzi, nie wiem czemu, na 45 minut. Nie mam pojęcia, dlaczego on tak dużo gra, skoro nic nie strzela. No ale nagle wchodzi sobie Krupi, skrzydełko w ogóle, nie do końca jego pozycja. Młody strzela gola, dwa mecze, dwa gole i tak się żyje. Tak się żyje. Luis do PSG, nie, do PSG czy właśnie z PSG? Co tam było? Pokażcie mi, pokażcie mi, pokażcie mi. Dajcie mi to, co tam jest? Halo. Gurgul przechodzi do Auxerre z Nicei. Luis przechodzi do PSG. Jakie transfery. Jaki transfer, nie? Jak oni się wzmacniają. Jeszcze im mało. Dwa punkty z przewagi mamy nad nimi, a oni jeszcze, kurde, Luisa kupują, no. No to są walnięci są, niesamowici są, nie? Hakimi, Luis, ja pierdzielę. Dobra, w tym meczu zagra ponownie Kamara, bo to wychodzi z Organe. I wiecie co? Możecie być zdziwieni i może to jest ryzyko, ale ja temu człowiekowi ufam. Krupi pokazuje, że... <laughs> Kurwa mać. Nie. Po co to? Przepraszam za to przekleństwo, ale... <laughs> Nie. Oj, nie, nie, nie. <laughs> Nie, no co ja zrobiłem, no. Ja się zajara. I tak to jest, jak ja się podniecę, kurde, zawodnikiem i dam mu zagrać, nie. No wiem, że nie zrobił nic złego teoretycznie, ale no wiecie, jak to jest w FIFA. No i PSG nas wyprzedza, no nie. No nie, no najgorzej, no dlaczego? Co ja zrobiłem, no po co mnie podkusiło? Co? On jest dobrym zmiennikiem i to mu niech wystarczy. Dobra, ale gadamy, gadamy, ale my musimy, słuchajcie, przede wszystkim kupić obrońcę, bo już trochę bez tego obrońcy jesteśmy. Więc tak, kogo my tu mamy? Salisu, no za słaby w sumie, nie? Ale dodajmy sobie go. Ja tutaj potrzebuję kogoś 83 na przykład. W Hiszpanii ktoś był? Nie, to Joro. Leny Joro. Też za słaby, ale dużo młodszy, <laughs> więc trochę na to inaczej patrzę. Fofana 8-2, więc już wolę Joro. No wiecie co, ten Joro to mi się najbardziej podoba. Disasi 28 lat, także też za stary, w sensie 8, za słaby?
Ale nie ratuje go wiek, a Yoro totalnie ratuje wiek, totalnie go ratuje w ogóle klub, w jakim gra, więc póki co Leny Yoro, obok Todibo jest najlepszą opcją, ale Todibo jest mega drogi, a ja mimo wszystko chciałbym iść w stronę raczej transferów, gdzie wychodzimy na plus, więc Leny Yoro, mimo że tracimy na tym transferze Yoro i kiedy on przeszedł do tej Celty? Kurde, od kiedy on gra w Celcie? Jak to sprawdzić? Shit. Ajajaj, jak od pół roku to się, jak od pół roku to go wyciągnę stamtąd. Ale od kiedy on gra w tej Celcie Vigo? Kurde. Od kiedy on gra... A, no to mi teraz zepsuło wszystko. No nie. Proszę, żeby nie było teraz, żeby on tam grał dłużej już. Mogę to sprawdzić? Za ile on tam mógł przejść? Za około 50 baniek pewnie, coś takiego, nie? Przesuńmy... Oj, za mocno. Czekajcie, za mocno, za mocno. Szukamy Celty Vigo. Nie wiem, ile mogli za niego dać. No, więcej nie było, więcej nie było. I teraz pytanie, czy on przeszedł teraz, czy wcześniej? Leny Yoro, proszę cię, proszę, żebyś ty przeszedł pół roku temu. To jeszcze sprawia, że mogę cię kupić. Leny Yoro z United przeszedł, tak, pół roku temu. No więc słuchajcie, uważam, takie rzeczy się zdarzały nieraz, że zawodnik po pół roku odchodził. Jakby nie jest to w 100% realistyczne, natomiast jest to możliwe i ja tę możliwość skorzystam z niej, tym bardziej, że no, oni na nim zarobią i tak. Dali za niego tam 40 parę, a mogą dostać dużo więcej. Pytanie, czy będą chcieć dostać więcej. No zobaczmy. Dajmy 40 i oni chcą 50 i 10%. No trochę jesteście głupi, ale spoko, nie? 45. Spoko, może być. No, nie wiem, możecie mnie zhejtować za ten transfer, w cudzysłowie oczywiście, ale kurczę, zdarzały się takie rzeczy, że po pół roku zawodnik odchodził dalej. Zdarzały się takie rzeczy, kiedyś nawet to analizowałem, więc i to nie, że w jakiejś trzeciej lidze, kurde, indonezyjskiej, tylko w top 5 ligach, tak? Rotacyjne. Pewnie będzie chciał ważny, tak jest. Leny się zgadza na ważny, 5 lat kontraktu, super. W ogóle on będzie zarabiać więcej niż w tej Celcie u nas, także no to się zgadza, ten transfer się po prostu zgadza, uważam. 45, a tu sobie zejdź. Co ty na to, Leny? On się zgadza. Cudownie. Szybko dochodzimy do porozumienia. Gigantyczny transfer Manchester United nie wypalił. Gościu odszedł do Celty Vigo i Celta Vigo zarabia na tym ziomeczku, nie wiem, tam 3 miliony, coś takiego i 10% dostaje. No frajerski ruch Celty, natomiast to nie jest mój problem. Moim problemem natomiast jest to, że będzie trzeba go wkomponować do składu i że troszkę tracimy overallowo na transferze Brasiera i na przyjściu Yoro. Natomiast wierzę, że Yoro do końca tego sezonu dobije do 83, więc mam nadzieję, że on szybko ten overall nadrobi. No i po prostu okaże się być gigadowym transferem już w następnym oknie. A więc Leny jest oficjalnie naszym zawodnikiem, Celta zarabia na nim jakieś w ogóle śmieszne pieniądze, ale dostaje 10%. No deal naprawdę słaby dla nich, ale skoro chcieli, to mają, tak?
Więc osłabiamy Celtę, no ale za to wzmacniamy siebie. Gramy teraz z Celticiem i w tym meczu jeszcze nie zagra Leny. Jeszcze nie zagra, bo wiecie, wprowadzamy go spokojnie. Natomiast na pewno musimy zaktualizować rolę Rabiota, więc zastosuj rolę. Ale ja bym chciał... Czekajcie, bo ja bym chciał, żebym miał... No wyszło mi z tego teraz... Jakie gówno, no. Dobra, no to olejmy to, potem do tego wrócimy. Dobra, w tym meczu zagramy sobie w sumie ten Mbemba teraz zagra, czyż Mejty nie zawolny. Dajmy szansę Mejte, żeby on też grał. No mam nadzieję, że się nie rozczaruje. Joro sobie wejdzie na ławeczkę. Jak widzicie, nawet nie jest jeszcze gotowy. Sharpness jest bardzo niski. Także no po prostu nie jest gotowy. No i mam nadzieję, że Mejte tutaj nie odwali czegoś, że u siebie z Celticiem wygramy. No i mamy 2-0. Czyste konto. Mejte zagrał bardzo dobrze. 8-0. No cudowne spotkanie naszego zawodnika. Konate znowu słabo, znowu bez gola. Jeżeli za niego przyjdzie oferta, to ja bardzo poważnie ją przeanalizuję, bo no, to tak nie może być, że mamy napastnika, który nic nie strzela. To w ogóle jest żart jakiś. To odrzucamy. Napoli jakąś ofertę, ale ja tego nie zauważyłem. Aczkolwiek no... Wiecie, za tego Restesa nie będę dwa razy ściągać zawodnika, który jest pół roku w klubie. No aż tak często to się nie zdarza, tak? Aż tak często to się nie zdarza, także wiecie. No nie przesadzajmy też, więc czekamy faktycznie te pół roku na tego Restesa. No i wtedy poważnie się wzmocnimy, kupując go właśnie. Mejty wysłał wiadomość, jaką? Chciał podziękować za zagranie, no spoko, w sensie za to, że dałem mu zagrać. My cały czas w drugim miejscu w tabeli, no PSG niestety nas wyprzedziło. Mają 4 punkty przewagi, mecz więcej. Liverpool chce Greenwooda, no ale to nie w ostatnim dniu okienka transferowego, no błagam was, no błagam was, no takich rzeczy to ja nie będę robić. W tym meczu zagra sobie Leny. Dostanie poważną szansę od pierwszej minuty, w drugim meczu możliwym. Tutaj z Organę. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Rowe wraca po kontuzji. Pojawi się zamiast Konate. Pojawi się zamiast Konate. Nie dostanie pewnie żadnej minuty, ale niech chłopak się pojawi już na ławeczce. No i na wyjeździe z Paris FC 3-1. Kroupi Junior. Zapamiętajcie nazwisko. Strzela gola, a Sasha Boey kontuzja. I to mnie martwi, bo to jest kolejna kontuzja w tym sezonie. Kontuzje nie zdarzają się często, natomiast u nas ona zdarza się już drugi raz. I teraz tak, na ile wypada? No tak. No tak. Oczywiście, że jest to zrobione źle. Możecie mówić, że marudzę, ale taka jest prawda. Na 3 tygodnie wypada, nie jest źle. Okej, nie jest źle. Nie jest w ogóle źle. Natomiast no Greenwood, no nie, no ostatniego dnia, no błagam was. Błagam was, no nie, no i tym bardziej, że wychowanek United do Liverpoolu.
No nie wiem, no nie wiem, no nie pasuje mi to. Nie pasuje mi to, tym bardziej, że Greenwood w Anglii, on jest raczej tam skreślony. Słuchajcie, skipuję to, bo jakby no tutaj już nic nie chcę zrobić, nikogo nie chcę sprzedać, nikogo nie chcę kupić. Sasha Boy wypada tylko na 3 miesiące, więc nie potrzebuję go wymieniać. Po prostu damy radę przez te 3 miesiące, pogramy jakoś kimś innym. Kiwior gra we Francji. Gdzie on gra, bo nie widziałem. Gdzie gra Kiwior? Halo? Gdzie to było? Fati nominacja... Nie, aha, dobra, nieważne. Kiwior gra w Olympiku Lyon. Ciekawy transfer, ciekawe, ciekawe miejsce dla naszego Polaka. Dobrze, Sasha nie zagra, zagra sobie w tym meczu Murillo, bo to jest mecz pucharowy i tak, więc tutaj mocno przerotujemy. Carboni zagra sobie nawet tutaj, Chavez, Krupi, no i tutaj Hajdara. To musimy sobie pozmieniać. No i możemy na ten mecz wychodzić. Rowe zagrał? Chyba zagrał, skoro jest zmęczony, nie zauważyłem tego. A z Clermont Foot wygrywamy 3-0 i Rowe nawet gola strzela po kontuzji. Krupi Junior znowu z golem, no co to jest za człowiek, nie? Szkoda, że się tak wolno rozwija, bo to jest jego jedyna, jedyna wada i bardzo duża wada, niestety. Ale bardzo się cieszę, że się tak rozwija. Czy PSG odpadło? Nie, PSG nie odpadło. Wygrali z Montpellier 4-1, więc jeszcze z nimi pogramy. A my teraz gramy z Lyon, cały czas drugie miejsce w tabeli. Cały czas punkt straty do PSG. Lille jednak sobie tak źle nie radzi. 6 punktów straty cały czas, więc póki co wygrywają. Oferta za Delange, oferta za Merlin. Merlin zostaje. A Delange, wiecie co? Nie wiem. Nie wiem, co będę z Rulim robić. Czy chcę Ruliego zostawić za te pół roku, czy Delangę zostawić? Nie wiem, dlatego odrzucam póki co. Jak będę chciał, to po prostu go wystawię na listę. Konate, ty masz czelność narzekać. To jest hit. To jest hit, człowieku. Ty nie powinieneś grać w ogóle. Grasz tak źle. Asystent na ciebie stawia i ty jeszcze narzekasz. W ogóle nie strzelając goli, nie? No to jest niesamowite. Dobrze, w tym meczu niestety znowu nie zagra Sasha, bo jest zmęczony. A czy możemy niestandardowo jakoś pójść? Czy na przykład Hajdara może tutaj grać? Albo Zorganę? No nie, niestety nie. W sensie Kamara teoretycznie dałby radę, ale chyba tak bardzo nie chce eksperymentować. Więc musimy tutaj dać szansę albo Chavezowi, albo Jakobsowi. No, czyli Jakob dostanie szansę. No jakby Chavez niech się już przyzwyczaja do tej gry na skrzydle. Wejdzie sobie tutaj Rowe. No i słuchajcie, przechodzimy do tego meczu z Lyon. To nie będzie łatwy mecz, natomiast no raczej jesteśmy faworytami i raczej powinniśmy to wygrać, więc w tym meczu no faktycznie udaje się wygrać. Mbemba z golem, wszedł za Joro, Rowe znowu z golem po kontuzji jest naprawdę świetny, natomiast jak zagrał Joro? 7-0, więc nie zszedł z powodu słabej gry, zszedł po prostu z powodu rotacji, także cieszy mnie to. Na PSG wygrywa z Lille. Niestety, ale Lille, które gra bardzo dobrze, nie powstrzymało PSG. A czy my zajęliśmy miejsce w top 8? Niestety nie. Niestety nie, zabrakło kilku goli. Jeżeli chodzi o punkty, to punktów mieliśmy tyle, co trwa, ale tabela śmiesznie się ułożyła. Słuchajcie, naprawdę bardzo ciekawie się ta tabela ułożyła.
Niestety, no na niekorzyść dla nas i gramy z Interem Mediolan, a to nie jest łatwy mecz. Tym bardziej, że Kamara jest zawieszony. Pytanie, czy w Lidze Mistrzów, czy w Lidze, bo dobrze wiemy, że to się potrafi bagować. No i właśnie, on jest zawieszony na mecz ligowy. Więc tak, tutaj ponownie Jakobs, tutaj Joro, widzę, że kondycyjnie tutaj nie będziemy się dobrze bawić. O Boże, nie spojrzałem na to. No cóż, no Leny, ogarnij się, ogarnij się, bo to jest dla ciebie wotum nieufności malutkie. Nie mówię, że nie będzie grać, ale to jest poważna wada, którą bardzo mocno przeoczyłem i to bardzo świadczy źle o moich kompetencjach. Słuchajcie, ważny mecz na koniec odcinka. No liczę, że tutaj będzie jakiś remis, może wygrana 1-0, coś takiego, że powalczymy z Interem na wyjeździe 1-0 dla nich. To jest wynik, który można odrobić. Nie będzie to łatwe, nie jest to niemożliwe, ale no mówię, no ciężko, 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 ciężko. Fajnie byłoby się dostać troszkę dalej, bo okej, mamy pierwsze trofeum, wygraliśmy faktycznie ten super puchar, ale fajnie byłoby albo gdzieś daleko zajść w Lidze Mistrzów, albo wygrać ligę. No i obawiam się, że może się nie udać i tego, i tego, natomiast no nadal nie jest to niemożliwe. Z PSG cały czas możemy tutaj wygrać w tej lidze. W Champions League nadal możemy przejść dalej. Ale to oczywiście o tym wszystkim, czy nam pójdzie dobrze w Lidze Mistrzów, jak nam będzie szło w lidze, o tym dowiecie się w następnym odcinku. Na dzisiaj to Jezus, na dzisiaj to wszystko, siemano.